Cześć, z tej strony Bartek, a to jest program, w którym pokazuję swoją przygodę z warzeniem piwa i dzisiaj będzie mały eksperyment. Jakiś czas temu trafiłem na dosyć kontrowersyjną recepturę na piwo Viking Premium Lager i ta receptura była dostarczona właśnie przez słodownię Viking Malt, Viking Malt, zwał jak zwał, stary Strzegom. No i tam się troszkę wylało komentarzy pod tą recepturą. A dlaczego? A dlatego, że kontrowersyjne jest tam zacieranie, które w sumie trwa tylko i wyłącznie szesnaście minut. Jeżeli chodzi o to, jak ja podchodzę do tego typu eksperymentów, no to szesnaście minut to jednak wydawało mi się, że jest troszkę za krótko. Ja eksperymentowałem z krótkimi zacieraniami, powiedzmy dwadzieścia trzydzieści minut. No i problem tam był taki, że jednak tej skrobi w tym piwie jeszcze, w tej brzeczce jeszcze zostawało. Tak, ale nie jestem jakoś strasznie mocno e, sfokusowany na to, że zacieranie musi trwać sześćdziesiąt minut bądź dłużej, bo inaczej piwo nie wyjdzie. Raczej, raczej jestem skłonny do eksperymentów i jak widzę taką recepturę, gdzie jest napisane szesnaście minut, to jestem bardziej ciekawy niż oburzony. Oburzony w ogóle nie jestem. Jestem mega ciekawy, co mi z tego wyjdzie, bo zamierzam dzisiaj zatrzeć właśnie w takim samym schemacie, jaki jest dostarczony przez Viking Malta. Będę mówił Viking Malta, nie Malt, bo dziwnie mi to brzmi. E, Okej, dobra. Jeżeli chodzi o samą recepturę, no to fajnie to jest podane, jak procentowo ma się rozkładać słód. Jest tutaj pilzneński sześćdziesiąt trzy procent, dużo dekstrynowego siedemnaście procent, dwanaście procent Golden Ale'a i pięć procent pszenicznego. Bardzo standardowy zasyp, może poza tym dekstrynowym sporo, sporą jego ilością. No ale pewnie to jest związane z tym, żeby dostać właśnie taką pełnię w tym piwie. No i zacieranie. Zobaczcie zacieranie. Proporcje słód, woda jeden do czterech, czyli jeden kilogram słodu, cztery litry wody. Wszystko... O, ktoś tu się kręci? Nie kręci. Dobra. <clears throat> Wszystko w porządku z tym jeden do czterech. No a teraz samo zacieranie. Pierwsza bardzo istotna sprawa, zakwaszanie zacieru, zakwaszenie zacieru kwasem mlekowym do poziomu pięć i pół pH. Nie musi to być kwas mlekowy, może to być na przykład kwas fosforowy, bądź cokolwiek innego, co neutralnie zakwasi wodę do zacierania. Po co to trzeba zrobić? No w tym przypadku jest to dosyć konieczne, gdyż odpowiednie pH wody sprawia to, że enzymy działają bardzo efektywnie.
No i tu właśnie jest zamysł taki autora receptury, żeby ustalić to pH jak najlepsze, żeby te enzymy mogły jak najszybciej i jak najefektywniej dostać się i zmienić skrobie na cukry prostsze, maltozę oraz dekstryny. No i tu jest właśnie chyba nacisk na to, żeby te szesnaście minut jednak coś tam się zadziało przez te szesnaście minut. Temperatura zacierania i tu zaczyna się ciekawe rzeczy. pięćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu trzech w pięć minut i tutaj autor sugeruje, że od tych pięćdziesięciu ośmiu do sześćdziesięciu trzech trzeba przechodzić w pięć minut, czyli jeden stopień na minutę. Nie wiem, jak mi tu wyjdzie to podgrzewanie, po prostu ustawię podgrzew na pięćdziesiąt osiem, przez podbiję o jeden stopień, zobaczę, <laughs> przez ile to się będzie podgrzewać. Jak przez minutę, no to spoko, podbijam o następny, jak trochę mniej, no to no nic nie poradzę, nie będę dogrzewał tego jakimiś grzałkami, po prostu do tych sześćdziesięciu trzech dojdzie mi podgrzewając no w takim czasie, co mi to podgrzeje. Jestem ciekawy, mam nadzieję, że to będzie około tych pięciu minut, bo jednak stopień na minutę powinno być ok. No i podobno tutaj jest w tym magia. pięćdziesiąt osiem stopni, no to jest hmm, przerwa tak naprawdę białkowa, ale też już przerwa scukrzająca, ta przerwa maltozowa, gdzie działa beta-amylaza, pięćdziesiąt osiem stopni, przerwa białkowa, ona dobrze wpływa na pienistość oraz na klarowność, poprawia klarowność, tylko że ona tutaj będzie bardzo krótka, pięćdziesiąt osiem stopni to jest tak naprawdę ostatni punkt tej takiej najbardziej efektywnej przerwy białkowej. Potem oczywiście ona też cały czas działa, potem pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, już wchodzimy w tą taką typową przerwę scukrzającą, maltozową beta-amylaza. No i tutaj te pięć minut sprawi, że piwo będzie miało więcej fermentowalnych cukrów. No ma to poprawić, podejrzewamy, pienistość oraz klarowność. Króciutko, bardzo króciutko. No i potem od razu jest przeskok na siedemdziesiąt trzy stopnie. No i tutaj dziesięć minut w siedemdziesięciu trzech stopniach jest to przerwa scukrzająca, gdzie działa alfa-amylaza, czyli powstaje sporo tych cukrów, które nie są fermentowalne. No i tutaj jest problem, albo to nie jest problem, może to jest założenie tej receptury, że temperatura od tych sześćdziesięciu trzech do siedemdziesięciu trzech będzie... A, czekajcie, bo może to jest coś takiego, że właśnie od sześćdziesięciu trzech do siedemdziesięciu trzech ma o jeden stopień być zwiększana i to ta dziesięć minut będzie Czyli nie to, że podgrzewam i dziesięć minut w siedemdziesięciu trzech, tylko do tych siedemdziesięciu trzech ma dochodzić przez dziesięć minut. Czyli tutaj będzie tak naprawdę głównie ta przerwa scukrzająca maltozowa, beta-amylaza, tak, bo ona traci swoją aktywność powiedzmy w siedemdziesięciu stopniach, czyli przez te trzy stopnie będzie dopiero ta e, alfa-amylaza, czyli tu raczej będzie piwo, nastawienie na te cukry dobrze fermentowalne. Spoko, to może się udać, kurczę, szesnaście minut, no i siedemdziesiąt siedem stopni mash out przez jedną minutę, dezaktywacja wszystkich enzymów scukrzających, tak, żeby potem już jak się zacznie to wszystko oziębiać, żeby z powrotem enzymy nie zaczęły działać i nie produkowały piwa wytrawnego. Myślę, że tutaj właśnie jest wyjście z, wyjście z zacierania po to, żeby zdezaktywować, żeby nie zaburzyć rozkładu cukrów, który powstał podczas wcześniejszych etapów zacierania. Jestem mega ciekawy. szesnaście minut, mega krótko. No tutaj oczywiście ludzie pisali, że to są herezje, że nie może z tego nic wyjść. Ja jednak jestem tutaj dosyć entuzjastycznie nastawiony do tej receptury, mm, schematu zacierania. Nie jestem fanem, mimo że robiłem bardzo krótkie warzenie, ale nie jestem fanem śrubowania czasu wszędzie, gdzie się da, tylko tam, gdzie można ewentualnie, a zacieranie nie jest, nie jestem do końca przekonany, że jest takim etapem, w którym można ten czas zbijać praktycznie do zera. Do zera nie można. szesnaście minut. Dobra, sprawdzimy to, sprawdzimy to. Dobra, najpierw to trzeba ułożyć recepturę. Recepturę ułożę raczej na dwanaście litrów tego piwa, gdyż nie chcę go mieć więcej. Zaszczepię go, nie, to nie będzie lager, ja go zaszczepię kwejkami. Mnie to bardziej interesuje to, jakie właśnie, jakie właśnie efekty da te zacieranie. Oczywiście po tych szesnastu minutach zrobię próbę jodową i zobaczę, że tam tej skrobi jeszcze sporo zostało, bo zostanie. Mimo że są te słynne cytaty, że przy dzisiejszych słodach tak modyfikowanych, to one już się zacierają i tutaj wybierz sobie jakąś cyferkę, liczbę mniejszą niż sześćdziesiąt minut i to jakie cytaty są. Prawdziwe, nieprawdziwe, sprawdźcie. Ja za chwilę będę sprawdzał. Mm, receptura. A recepturę może ułożymy sobie na Grainfatherze. Mhm, mhm. Create new recipe. Nie recipe, tylko recipe. Create new recipe. Mm, słód pilzneński. To jest... Co to będzie? To nie będzie nic.
Nothing beer. Ok, ok, ok. Zaznaczam sobie equipment, scale, round values, batch value. Zrobi- Oj! Czekajcie. Ok, za dużo przycisków. Zrobimy sobie yy, warkę dziesięciolitrową, siedemdziesiąt procent. Ok, ok, ok. Add fermentables. I teraz... Czy coś tu z Wikinga jest? Nie ma nic. Pilsen Malt. Cyk, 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 cyk. No może te słody Wikinga ta sprawiają, że po prostu tak dobrze się wszystko będzie zacierać. Pilsen Malt, Viking, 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 Viking. Nie ma. Yy, ok. No to damy bezmalcowy. Powiedzmy jest praktycznie to samo. Nam na razie trzy kilogramy. Yy, co tutaj jeszcze jest? Yy, dekstrynowy. O kurczę. Dex... Nie wiem, jak po angielsku jest malt dekstrynowy. Dekstryny. Dextrins. O, proszę. Jest nawet z Viking Malta. Ile go jest siedemnaście procent. No to damy na razie jeden kilogram. Tutaj jeszcze jest Golden Ale. Z Wikinga jest. Go jest dwanaście procent. Zostawimy jeden ten. I pszeniczny wheat. Wheat. Caramel wheat to nie. Damy jakiś standardowy. Jak znajdę. Astro wheat nie. To, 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 to. God damn it. Który tu wybrać? O, tu są jakieś standardowe. Generic, ok. I go, jego będzie powiedzmy zero przecinek cztery. Na razie na frajer wszystko wpisałem. Zobaczymy, jakie są procenty. Gdzie są procenty? Tu są procenty. Pilzneńskiego ma być sześćdziesiąt sześć, dekstrynowego tu jest osiemnaście, to jest prawie dobrze. To jest powiedzmy zero przecinek siedem, nie, zero przecinek osiem. Tego będzie zero przecinek siedem. A Wheata ma być pięć, no to zero przecinek dwa. Prawie dobrze. Te trzy kilogramy tutaj usilnie chcę zostawić te trzy kilogramy. Nie wiem dlaczego, ale tak, tak zrobimy. Yy, dobra, to jest siedemnaście, to tego trochę mniej powinno być. A tego trochę więcej.
To zrobimy tak. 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 Nie. Pokombinujemy, pokombinujemy. Dobra, pół kilo zero dwa, zero dwadzieścia pięć. Ok, powiedzmy, że jest taka receptura. Minimalne różnice procentowe, tu jest prawie tak samo, sześćdziesiąt sześć procent, tu jest siedemnaście procent, prawie to samo, dwanaście i pięć. Ok, można uznać, że to jest receptura taka jak tutaj. Bardzo dużo dekstrynowego, pilzneński niech będzie, ok, ok, ok. Gra gitara, dobra, tu na razie nic nie będę dodawał. Mash steps. Nie wiem, jak to ustawić. Zrobimy to manualnie, że ustawię podgrzewanie na pięćdziesiąt osiem. Time dam pięć minut, a potem będzie podejście do siedemdziesięciu trzech. Niech będzie dziesięć. Ja to będę re-, regulował wszystko ręcznie. I siedemdziesiąt siedem przez minutę. Ok, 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 ok. Dobra, podbija się. Będzie cyk. I co minutę będę po prostu cykał do góry. Mógłbym ustawić to przez minutę, tak, a potem pięćdziesiąt dziewięć. No nie wiem, czy mi się chce tak bawić. A może chce mi się tak bawić. Nie, bo nie wiadomo, ile to się będzie podgrzewać tak naprawdę. Dobra, zostawimy to tak, to tak. I to już będzie ok. Ok, dobra. Save. Pach. Ok, dobra. No i to jest, to jest receptura. Receptura, no ona nie jest kom-, kompletna, oczywiście tam jeszcze powinny dojść drożdże, schemat fermentacji, ale jest receptura do zacierania, czyli jaki słód i schemat. Dobra, teraz trzeba to tak naprawdę wszystko odpalić, wrzucić i zrobić próbę jodową, a potem to zagotować. Gotowanie zrobię normalne, sześćdziesięciominutowe, tak żeby te białka się trochę postrącały, bo ich tam pewnie trochę zostanie, żeby to piwo wyszło jednak klarowne. Być może wrzucę whirlfloka, jak znajdę, nie wiem, czy mam nawet jeszcze. No i potem dodam do tego kwejki, zobaczę, jak wyjdzie na tym piwo. Taki od eksperyment. No, Wiking tam się chwalił, że on robi na tym piwa i wychodzą dobrze. Tylko tam fermentacja jest, y, chyba na W trzy cztery siedemdziesiąt. W trzy cztery siedemdziesiąt, tak, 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 tak. Mhm. No i jest, y, fermentacja ciśnieniowa jeden i pół bara. No okej.
No dobrze, dobrze. Co tu piszą? Piszą, że jest dupa. Sprawdźmy, sprawdźmy. Tak, lecimy, wrzucamy słód. Okej, dobra, powoli zaczynam zacieranie i zaczynam oczywiście od wlania wody do zacierania. Będę zacierał bez wysładzania, wlewam osiemnaście litrów wody do kotła. To w sumie mniej więcej wyjdzie tak właśnie te cztery do jednego, jeżeli chodzi o stosunek wody do ziarna. I jeszcze bardziej skróci mi to czas <laughs> ważenia, bo nie będzie trzeba wysładzać, nie trzeba podgrzewać wody do wysładzania. Jestem mega ciekawy, raz, czy się zatrze, dwa, jaki wyjdzie ekstrakt. Kalkulator mówi dwadzieścia. Nie wierzę. Bardzo nie wierzę. Dobra, wlewam wodę, podgrzewam, a potem partiami będę sobie odważał cztery słody i wrzucę do zacierania. Pilzneński, dekstrynujący, Golden Ale oraz pszeniczny. Dobra, woda jest podgrzana. Jestem ciekaw, jakie ona ma w tym momencie P H. A niestety musiałem przeprosić się z tym ciulowym pH metrem, bo ten kozacki mi się niby zepsuł. Znaczy niby kozacki, zepsuł się na pewno. Albo po prostu rozkalibrował. siedem cztery, czyli na oko trzeba dodać trochę kwasu fosforowego. No, w pierwszym strzale dodam jakieś trzy i pół mililitra i zobaczę, jakie jest P H. sześć dwa, no to dodajemy jeszcze jakieś dwa mililitry i będzie gitarka. Czyli w sumie dwa, trzy, cztery i pół mililitra. I teścik. Dobra, jest pięć sześć, jest ok. Powinno być pięć pięć pięć, może troszkę mniej, ale myślę, że pięć sześć też jest spoko. P H samego słodu też jest w okolicach pięć pięć, także myślę, że to wszystko będzie w jak najlepszym porządku.
Nie wierzę w to. A co ty tam robisz?
No ja w kuchni wojuję.
Warzysz?
No mam taką szybką warkę, wiesz?
Wykorzystałeś sytuację, że mnie nie ma w domu?
Nie, nudziło mi się, znalazłem super recepturę, to mówię, muszę spróbować. Okej, minuta minęła. Dobra, teraz podgrzewa się do siedemdziesięciu trzech stopni. Ciekawe, w jakim czasie się podniesie. Temperatura w tym momencie spada do sześćdziesięciu, także ma trzynaście stopni w górę. I mam nadzieję, że będzie około dziesięć minut, jak będzie ta temperatura rosła do tej zadanej. No i potem jeszcze tylko minuta w siedemdziesięciu siedmiu i to jest naprawdę koniec zacierania.
Co to jest?
Jodowy wskaźnik skrobi.
Hmm? Do czego to ci potrzebne?
Żeby sprawdzić
Czy skrobia?
właśnie, czy nie ma. Znaczy, czy jest, no. Czy się zatarła. I wygląda na to, że całkiem nieźle się zatarło. Tak, i tu jest napisane, że próbkę zacieru umieść na białej podstawce, dodać kilka kropel wskaźnika, zmiana barwy na granatową bądź fioletową świadczy o obecności w zacierze niezhydre skrobi. Czyli że enzymy by jej nie przerobiły i jest nieźle. Nie jest fioletowe.
A granatowe?
Jestem... Też nie. Jest takie pomarańczowe. Ej, zatarło się. Może nie do końca, może jeszcze jakieś elementy są. Ale, ale jest okej.
A, bo to, bo to było krótkie zacieranie.
To było bardzo krótkie zacieranie. Jest prawie siedemdziesiąt siedem stopni, czyli w siedemdziesięciu siedmiu przeczekam jeszcze minutę i to jest po zacieraniu. Dodać trzeba jeszcze, że w momencie, gdy wsypywałem słód do pięćdziesięciu ośmiu stopni, no to tam już się zacierało. Czyli do tego całego zacierania trzeba dodać jeszcze jakieś pięć minut w temperaturze pięćdziesięciu ośmiu stopni, czyli w sumie dwadzieścia jeden minut zacierania. To i tak jest bardzo nieźle. No dobra, takie szybkie podsumowanie całego eksperymentu. No to generalnie ku mojemu zaskoczeniu eksperyment się udał. Próba jodowa pokazała to, że słód się zatarł, nie pojawiły się tam żadne fioletowe, ani tam powiedzmy różowe, czy jakiegokolwiek tego cieniu refleksy, czyli to tak naprawdę większość skrobi została przerobiona. No, dwadzieścia jeden minut w sumie. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. A co do samego piwa, no to będzie to jakaś kwejkowe pale ale, które będzie chmielone tylko i wyłącznie chmielem Simcoe. Zrobiłem taki hopstand, bo miałem trochę czasu, no to to zrobiłem. No i jeżeli chodzi o wydajność, no to raczej kiepska. Nie liczyłem tego, jak to jest procentowo, no ale cztery i pół kilograma, chyba cztery i pół kilograma słodu dało czternaście B L G tylko, no ale gotowanie było piętnastominutowe, krótkie, no i nie robiłem wysładzania, które jednak w przypadku warzenia na takich kociołkach daje naprawdę sporo, tego co zauważyłem. No na pewno byłoby tego piwa więcej i sądzę, że nie byłoby ono o mniejszym ekstrakcie. No, także tyle jeżeli chodzi o ten eksperyment. Ja jestem zadowolony. Aha, dziesięć litrów piwa, tylko dziesięć litrów. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o ten szybki odcinek. Trzymajcie się i na razie.